Catalina de Erauso. Zakonnica, lesbijka i konkwistator. Taka historia. Erauso urodziła się w baskijskim mieście San Sebastian w Hiszpanii w 1585 roku lub 1592. Rodzicami Erauso byli Miguel de Erauso i Maria Perez. Miguel był kapitanem i dowódcą wojskowym prowincji baskijskiej pod rozkazami króla Hiszpanii Filipa III. Od najmłodszych lat Erauso trenowała z nim i braćmi sztukę wojenną. Około roku 1589 w wieku 4 lat Erauso wraz z siostrami została przewieziona do klasztoru dominikanek, gdzie kuzynka matki, Urszula, pełniła funkcję nadzorczyni. Erauso wyrosła na silną, krępą i porywczą kobietę. Nie miała powołania religijnego, w wyniku czego czuła się uwięziona i odmówiła złożenia ślubów. Była przez to przetrzymywana w celi i nieustannie walczyła z owdowiałą nowicjusz o imieniu Catalina de Aliri. W wieku 15 lat, po pobiciu przez jedną ze starszych zakonnic, Erauso zdecydowała się na ucieczkę. 18 marca 1600 roku znalazła klucze do klasztoru wiszące w kącie, zaczekała na poranną modlitwę innych zakonnic i uciekła. Spędziła tydzień na szyciu męskich ubrań i skierowała się do Vitorii, trzymając się z dala od głównych dróg. Z krótkimi włosami łatwo była mylona z chłopcem. Od tego momentu rozpoczęła życie uciekinierki. W Vitorii Erauso spotkała lekarza Francisco de Queralta, który był żonaty z kuzynką matki Erauso, ale przyjął dziewczynę, nie rozpoznając jej. Przebywała z nim przez 3 miesiące, ucząc się trochę łaciny, a kiedy Queralta stał się agresywny, Erauso odeszła. Trafiła do Valladolid. Tam znajdował się dwór króla hiszpańskiego Filipa III, zarządzany przez księcia Lerma. Przebrana za mężczyznę imieniem Francisco de Loyola, Erauso służyła na dworze przez 7 miesięcy jako paź sekretarza króla Juana de Idiaqueza, aż pewnego dnia ojciec Erauso przybył na miejsce w poszukiwaniu córki. Jej ojciec rozmawiał z Idiaquezem, prosząc o informację, aby znaleźć jego zaginione dziecko, opisując jej wygląd fizyczny i sposób, w jaki uciekła z klasztoru. Erauso musiała znowu uciekać i tak trafiła do Bilbao. Po przybyciu na miejsce nie miała tyle szczęścia co wcześniej, nie miała ani miejsca do spania, ani kogoś, kto mógł się nią zaopiekować. Ponadto grupa chłopców wyśmiewała się z niej, a kiedy wdała się w bójkę, zraniła jednego z napastników i została aresztowana, spędzając miesiąc w więzieniu. Po wyjściu z więzienia udała się do Estelli i tam zaczęła pracę jako paź pod panowaniem władcy miasta zwanego Alonso de Arellano. Erauso była jego sługą przez 2 lata, zawsze dobrze traktowana i dobrze ubrana. Cały czas przebrana za mężczyznę, pamiętajmy o tym.
W 1603 roku wróciła do swojego rodzinnego miasta San Sebastian i mieszkała tam jako mężczyzna, opiekując się krewnymi, których często widywała. Uczęszczała też na mszę w swoim starym klasztorze z byłymi kolegami. Mówi się, że służyła również swojej ciotce, nigdy nie została rozpoznana. Po pewnym czasie poznała kapitana Miguela de Berrois, który zabrał ją do Sewilli. Byli tam tylko 2 dni, później znalazła pracę jako chłopiec kabinowy na statku, a kapitanem galeonu był Esteban Equino, który był kuzynem jej matki. Według pamiętników wyruszyła w podróż w Wielki Poniedziałek 1603 roku. Cały czas była przebrana za mężczyznę. Pierwszym miejscem, gdzie wylądowała, była Punta de Araya, obecnie część Wenezueli, gdzie miała konfrontację z holenderską flotą piracką, którą pokonała. Gdy już mieli wracać, zastrzeliła swojego wuja, ukradła 500 pesos i powiedziała marynarzom, że wujek wysłał ją z jakimś zleceniem w głąb lądu. Godzinę później statek wyruszył do Hiszpanii bez niej. Ona z Wenezueli udała się do Panamy, gdzie spędziła 3 miesiące. W Panamie nawiązała współpracę z Juanem de Urquizem, z którym udała się do portu Paita, obecnie Peru. Tam Urquiz dał jej dom, ubrania i dużą sumę pieniędzy, a także 3 czarnych niewolników. Trafiła do więzienia za pocięcie twarzy mężczyzny w trakcie bójki. Dzięki staraniom swojego mistrza Juana de Urquizy, który był biskupem tego miejsca, została zwolniona pod warunkiem, że poślubi Donę Beatriz, ciotkę mężczyzny, któremu pocięła twarz. Nie chcąc zostać odkryta, unikała tematu ślubu. Następnie udała się do miasta Trujillo, gdzie jej mistrz otworzył sklep. Mężczyzna, który został ranny w twarz, przyszedł do niej ponownie w towarzystwie 2 przyjaciół. Erauso podjęła konfrontację, zabijając jednego z napastników. Została ponownie uwięziona, a jej mistrz ponownie ją uratował. Potem zaczęła zarządzać owym sklepem i prowadziła biznes przez 9 miesięcy, ale została zwolniona. Po zwolnieniu znalazła firmę rekrutacyjną, której celem był podbój Chile. Zaciągnęła się pod dowództwo kapitana Gonzalo Rodrigueza. Towarzyszyło jej 1600 mężczyzn. Po marszu ze swoją kompanią do Chile w 1619 roku, pokazując swoją agresywną stronę, zmasakrowała wielu rdzennych mieszkańców. Została powitana przez sekretarza gubernatora, którym był jej brat Don Miguel de Erauso, ale jej nie rozpoznał. Pozostała tam przez 3 lata i z powodu sporu z bratem, prawdopodobnie z powodu innej kobiety, została wygnana, trafiając na front. Walczyła w służbie korony w wojnie Arauco przeciwko Mapuches w dzisiejszym Chile, zdobywając reputację odważnej i zręcznej w posługiwaniu się bronią, nie ujawniając, że jest kobietą.
W bitwie pod Valdivia otrzymała stopień podporucznika. W następnej bitwie pod Puren zginął jej kapitan, a ona objęła dowództwo, wygrywając bitwę. Jednak ze względu na wiele skarg, które istniały przeciwko niej z powodu jej okrucieństwa, nie została awansowana do następnego stopnia wojskowego. Ta frustracja doprowadziła do okresu poświęconego wandalizmowi. Zabijała każdego, kogo spotkała na drodze, powodując rozległe szkody i spalając całe plony. Przed śmiercią została uratowana przez wieśniaka i zabrana do Tucumán, gdzie obiecała małżeństwo dwóm młodym kobietom. Skończyło się na tym, że uciekła stamtąd, nie poślubiając żadnej z nich oczywiście, ale zatrzymała pieniądze i ubrania otrzymane jako wyraz miłości. Następnie udała się do Potosi, gdzie została asystentką sierżanta i wróciła ponownie do walki, uczestnicząc w masowych mordach. Wtedy została oskarżona o jakieś przestępstwo, nie wiadomo jakie, była torturowana i wreszcie ponownie wypuszczona na wolność, bez wykrycia jej płci. Po wyjściu z więzienia poświęciła się przemycaniu pszenicy i bydła na rozkaz Juana Lopeza, za co znowu zaczęła być ścigana. Schroniła się w kościele, w którym zabiła jedną osobę, za co została skazana na karę śmierci. W ostatniej chwili uratowało ją osadzenie innego więźnia skazanego na karę śmierci. Następnie przez 5 miesięcy przebywała w sanktuarium w kościele z powodu pojedynku z zazdrosnym mężem. Kiedy przeprowadziła się do La Paz, została ponownie skazana na karę śmierci za kolejne przestępstwo. Aby uciec, udawała, że jest księdzem i wróciła do Peru. W 1623 roku Erauso została aresztowana z powodu kolejnego wykroczenia. Aby uniknąć egzekucji, błagała o litość biskupa i wyznała, że jest kobietą, która była w klasztorze. Po przeglądzie, w którym ustalono, że jest kobietą i dziewicą, biskup ochronił ją i wysłał do Hiszpanii. W latach 1625-1626 Erauso zwróciła się do korony hiszpańskiej o nagrodę finansową za służbę jako żołnierz w Nowym Świecie. W 1630 roku wróciła do Ameryki, osiedlając się w Nowej Hiszpanii. Miejscowi twierdzą, że Erauso zginęła, niosąc ładunek na łodzi, choć niektórzy twierdzą, że jej śmierć nastąpiła samoistnie. Nie do końca wiadomo, co się z nią stało i gdzie została pochowana. Współcześni uczeni dyskutowali o orientacji seksualnej tożsamości płciowej Erauso. We wspomnieniach ta nigdy nie wspomniała nic o pociągu do mężczyzn, ale opisuje bardzo liczne relacje z kobietami. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na kanał Światowa Historia, Instagrama Światowej Historii. Trzymajcie się, cześć!